Witam Was. Dzisiaj z nami jest Janek, przedstawiciel jednej z młodzieżowych rad miasta. Janku, mam do Ciebie parę pytań.
Okej.
Skąd u Ciebie pomysł dołączenia do Młodzieżowej Rady Miasta? Skąd taka inicjatywa u Ciebie się wzięła?
Idąc do szkoły średniej do Rybnika, bardzo chciałem zaangażować się w coś więcej niż tylko w edukację w liceum. Dlatego, gdy dowiedziałem się, że w Rybniku istnieje taka młodzieżowa rada, bardzo chciałem do niej dołączyć. Udało mi się to dopiero w drugim półroczu pierwszej klasy, ponieważ jako że moja szkoła jest nowa, to nie mieliśmy jeszcze miejsca w radzie.
Jak stałeś się członkiem Młodzieżowej Rady Miasta?
W każdej szkole wygląda to nieco inaczej. W wielu to są wybory demokratyczne. U mnie natomiast zostałem reprezentantem mojej szkoły w Młodzieżowej Radzie Miasta, ponieważ byłem przewodniczącym samorządu uczniowskiego.
Każdy z członków samorządu staje się członkiem, czy tylko ci jakby wybrani? Jak to wygląda?
Jedynie wybrani. Jedynie wybrani.
Jak funkcjonuje? Jakie kompetencje ma Młodzieżowa Rada Miasta?
Zawsze zaczynamy naszą kadencję w październiku i podczas roku spotykamy się na comiesięcznych sesjach. Tam właśnie pracujemy, podejmujemy rozmowy i dzielimy się właśnie zadaniami. Jako młodzieżowe rady mamy właśnie doradzać oraz działać, choć głównie skupiamy się na działaniu.
Czujesz, że macie jakikolwiek wpływ na to, co się dzieje w twoim mieście, w twojej okolicy?
Tak, oczywiście, mamy wiele różnych ciekawych akcji.
Uważasz, że powinno się zachęcać ludzi do przystąpienia do Młodzieżowych Rad Miasta, do działalności w nich?
Oczywiście, że tak. Działając w Radzie mogę choć w niewielkim stopniu zmieniać miasto na lepsze. Mogę pomóc innym. Poza tym spotykam świetnych ludzi, którzy tak jak ja chcą dać coś od siebie dla społeczeństwa.
Jak wyglądają struktury takiej Młodzieżowej Rady? Jak ilu jest członków? Jak to wygląda od środka, że tak powiem?
Jest nas 26 radnych, jedynie uczniowie szkół średnich. Wiem, że w niektórych radach są to również uczniowie szkół podstawowych. U nas jednak jest bardzo wiele szkół, dlatego wybraliśmy jedynie szkół średnich. Prezydium natomiast składa się z przewodniczącego, dwóch zastępców oraz sekretarza.
Uważasz to za dobre, że, tak jak powiedziałeś, więcej jest osób ze szkół średnich?
Tak, myślę, że tak. To już są osoby takie bardziej dorosłe, zdecydowane, które już mają jakieś doświadczenie, może w wolontariacie, może w samorządzie uczniowskim, którzy naprawdę chcą coś zrobić.
Uważasz, że powinno się zakładać więcej takich młodzieżowych rad miasta? I dlaczego? Dlaczego tak, dlaczego nie?
Na pewno tak. W takiej młodzieżowej radzie to jest miejsce, gdzie młodzi ludzie mogą poczuć, że również mają wpływ i ich zdanie się liczy. Mogą też swoje akcje podejmować, więc naprawdę warto takie młodzieżowe rady zakładać.
Czy są jakieś takie osiągnięcia szczególne, które twoja Rada Miasta Młodzieżowa Rada Miasta posiada?
Tak, myślę, że naszą największą akcją jest Czapka Świętego Mikołaja. W tym roku udało nam się zaangażować 111 wolontariuszy oraz wielu organizacji i stowarzyszeń. I razem zebraliśmy ponad 52 tysiące złotych, z których stworzyliśmy ponad pół tysiąca paczek dla najbardziej potrzebujących w naszym mieście. Jest nasza coroczna akcja, którą zawsze organizujemy w grudniu od 8 lat.
Ciekawa inicjatywa. Jak koronawirus wpłynął na działalność Twojej rady? Zmieniło się dużo?
Może niedużo, natomiast nie udało nam się przystąpić do niektórych akcji, na przykład do targów edukacji, w których szkoły normalnie przedstawiały swoją ofertę dla nowych uczniów, ósmoklasistów w tym roku. Niestety z powodu koronawirusa się nie odbyły. Natomiast na przykład musieliśmy zmienić nasze podejście podczas niektórych akcji, na przykład karty MRM-u. Wszystko musieliśmy robić online, załatwiać, kontaktować się ze sponsorami.
Jakby w trakcie samej pandemii było widać, że młodzi podchodzą do niej na poważnie, przynajmniej członkowie, czy bardziej tak olewatorsko, że tak powiem?
Tak, poważnie. Na chwilę może nie zawiesiliśmy działalność, ale przestaliśmy aktywnie robić cokolwiek. Natomiast później od razu przystąpiliśmy do naszych kolejnych akcji.
Czy są jeszcze jakieś inne projekty, inicjatywy, w których bierzesz udział oprócz Młodzieżowej Rady Miasta?
Tak, oczywiście. Jestem również sekretarzem w Młodzieżowym Sejmiku Województwa Śląskiego, w którym właśnie reprezentuję Młodzieżową Radę Miasta Rybnika oraz należę do Ogólnopolskiej Federacji Młodych, dzięki której dziś odbywa się ten wywiad.
Ostatnio Ogólnopolska Federacja Młodych rozpoczęła pracę nad ustawą o młodzieżowych radach. Co sądzisz o tym pomyśle? Zgadzasz się z zmianami?
Myślę, że tak. Wszyscy znamy artykuł 5b, dzięki któremu istnieją w ogóle Młodzieżowe Rady Miast. Niestety dotyczy on jedynie młodzieżowych rad gmin. Niestety nie powiatów, sołectw, ani województw. Powinno się wprowadzić kilka zmian i to właśnie jest nasz głos, głos młodych.
Uważasz, że młodzi powinni jak najbardziej się udzielać w obecnej polityce, w obecnej rzeczywistości?
Myślę, że tak. No, dobrze zacząć jak najwcześniej, żeby się dowiedzieć, spróbować, czy to jest dla nas, czy nie. I robić coś innego niż tylko chodzić do szkoły. Stać się bardziej aktywnym.
Co byś powiedział osobom, które mają w sobie ten taki zapał do zrobienia czegoś, ale mimo wszystko boją się, gdzieś mają taki lęk swój społeczny?
Trudno jest samemu zacząć, dlatego zawsze warto mieć jakąś ekipę, znajomych, którzy na pewno pomogą.
A ty masz sobie taką presję właśnie? Czujesz taki czasem strach przed mimo wszystko działalnością publiczną?
Raczej należę do kilku organizacji, gdzie zawsze, kiedy pojawia się pomysł, wszyscy chcą dołączyć, może nie wszyscy, ale zawsze znaczna grupa. Zawsze tak w grupie raczej łatwo coś zrobić, powiedzieć.
To ja ci dziękuję, ode mnie tyle.
Dziękuję również.
Dziękuję.